Ksiądz Jacek Dunin-Borkowski poniesie konsekwencje swoich słów. Po śmierci prezydenta Pawła Adamowicza napisał, że nie widzi powodu, by się za niego modlić. Sprawa poruszyła diecezję warszawsko-praską. W traumatycznych chwilach, gdy Paweł Adamowicz walczył o życie, myślami z włodarzem Gdańska była większość Polaków. Napisał, że nie widzi powodu, by modlić się za Adamowicza. Ksiądz poniesie konsekwencje tych słów. W grupie modlących się na pewno nie był ksiądz Jacek Dunin-Borkowski. Duchowny wywołał spory skandal, publikując na Twitterze wpis, który nie przynosi mu chluby. Może za to przynieść spore konsekwencje w jego codziennej pracy duchownego. Modlę się za moją chorą mamę. Adamowicz jest mi obojętny. Gdyby nie był celebrytą, ogłaszalibyście akcję? Modlicie się za moją mamę? Adamowicz jest znany przez swoje draństwa. Nie widzę żadnego powodu, żebym się za niego modlił. Wy, jak chcecie. Czy Jezus modlił się za Heroda? Pytał retorycznie na swoim profilu na Twitterze duchowny. Wpis zniknął po pewnym czasie, ale internet zapamiętał nieprzystającą do chwili aktywność księdza. Polacy, solidarni w chwilach walki o życie Adamowicza, jak i po jego śmierci, do dziś nie zostawiają w sieci suchej nitki na kontrowersyjnym księdzu. Jego słowa to nie tylko koszmarny nietakt w obliczu śmierci, ale przede wszystkim zupełne zaprzeczenie zasadom chrześcijaństwa. Wartościowanie, za kogo można się modlić, zwyczajnie nie przystoi w obliczu śmierci. Słowa księdza Dunina Borkowskiego nie uszły bokiem. Postanowiła zareagować diecezja warszawsko-praska. Przełożeni księdza uznali, że po kolejnej kontrowersyjnej aktywności trzeba będzie ukarać kapłana.
Nie po raz pierwszy kapłan ten w sposób niegodny zachowuje się w przestrzeni internetu, powiedział Wirtualnej Polsce Jakub Troszyński, dyrektor Biura Prasowego Diecezji Warszawsko-Praskiej. W dalszej części zaznaczył, że niepokorny ksiądz otrzymywał już dwa upomnienia kanoniczne, do których się nie stosował. Po ostatnim przypadku władze kościelne nałożą na niego środki karne. To oznacza, że Dunin-Borkowski zapewne zostanie odsunięty od posługi.